Tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem.
Zapraszam Państwa teraz na blog Józefa Wieczorka.
Róbta co chceta, z plus ratio quam vis i mente et maleo. Styczeń to niemal od ćwierć wieku miesiąc, który w przestrzeni publicznej gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, realizując cele statutowe fundacji, które stanowi m.in. działalność w zakresie ochrony zdrowia, polegająca na ratowaniu życia chorych osób, w szczególności dzieci. Fundacja realizuje swoje cele poprzez zakup sprzętu, urządzeń i materiałów i nieodpłatne przekazywanie lub udostępnianie ich placówkom i instytucjom. Orkiestra gra. Na realizację tego celu orkiestra gra publicznie od 1993 roku w Polsce i na całym świecie i prowadzi szeroko zbiórkę pieniędzy nagłaśnianą przez media. W tym okresie zebrała już ponad miliard złotych i bije rekordy niemal corocznie. W ostatnim roku udało jej się zebrać ponad 180 milionów złotych. Istnieją jednak kontrowersje wokół przejrzystości finansowej fundacji, kierowane także na platformę sądową. Pojawiają się pytanie, jakie są koszty tego grania? Jaki procent zebranych pieniędzy kierowany jest na pomoc medyczną, a jaki jest zagospodarowywany przez członków fundacji i kierowany na inne cele. Fundacja informuje, że statutowo podejmuje różne działania mające na celu zapobieganie szerzeniu się i ograniczaniu zjawisk patologii społecznych, w tym narkomanii, alkoholizmu i przemocy. Skupia wokół idei fundacji ludzi w Polsce i poza jej granicami, w szczególności młodzież oraz przedstawicieli środowisk twórczych, intelektualnych i naukowych. Organizuje spotkania służące wymianie doświadczeń osób i jednostek prowadzących działalność w zakresie zbieżnym z jej celami. Takim sztandarowym spotkaniem organizowanym przez fundację jest przystanek Woodstock w latach 1995-2017, obecnie zwany Poland Rock Festival, gdyż ze względów prawnych nazwa przystanek Woodstock nie może być używana. W założeniu festiwal ten jest podziękowaniem dla wolontariuszy za ich pracę podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest w całości bezpłatny dla widzów.
Róbta co chceta. Idea festiwalu ma swoje korzenie w imprezach hipisów, dzieci kwiatów, z którymi Owsiak był w młodości związany. Hasło Róbta co chceta, lansowane przez Owsiaka, chyba jakoś nie było skuteczne dla statutowego zapobiegania szerzeniu się i ograniczaniu zjawisk patologii społecznych, a w szczególności narkomanii, alkoholizmu i przemocy. Na festiwalu notowano przypadki narkomanii, alkoholizmu czy przemocy w postaci gwałtów wśród radosnej młodzieży, nieraz tarzającej się w błocie. Były też ofiary śmiertelne. Hasło Róbta co chceta i hipisowskie korzenie festiwalu jakby stymulowały do takich poczynań. Gra Wielkiej Orkiestry budzi coraz większe kontrowersje, choć zbiera coraz więcej darów i uznania ze strony artystów, celebrytów, niektórych duchownych, a co najważniejsze, elit umysłowych z prestiżowych nawet uczelni. Plus ratio quam vis. Najlepszym tego przejawem jest przyznanie Owsiakowi 28 czerwca 2017 roku najwyższego odznaczenia Uniwersytetu Jagiellońskiego, medalu plus ratio quam vis, którego pierwszym laureatem był Jan Paweł II w roku 1997. Uczeni argumentowali, że on, to znaczy Owsiak, postanowił zmieniać ten świat na lepsze. Podobno zainicjował w trudnych czasach jeden z najbardziej niezwykłych masowych ruchów społecznych, konsekwentnie realizując w praktyce piękną ideę pomocy najsłabszym. Społeczność akademicka UJ podziękowała Jerzemu Owsiakowi za jego wrażliwość moralną, wytrwałość i konsekwencję w realizacji głęboko humanitarnych celów i wyraziła przekonanie, że dalsza jego działalność będzie obfitować owocami dobra, szlachetności i miłości. Uznano, że potrafi zmobilizować dobre strony Polaków, a Owsiak uznał tę nagrodę za Nobla, choć tego prawdziwego Nobla jeszcze nie dostał, mimo że był do niego zgłaszany.
W tym roku Owsiak na cele zbiórki orkiestry przeznaczył błyskawicę, symbol strajku kobiet, co trudno interpretować inaczej jak poparcie wulgarnego, proaborcyjnego ruchu, podobnie jak to miało miejsce i ze strony jagiellońskiej Barbarii. Mój komentarz, reakcję na apel Kolegium Rektorskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego do władz RP w sprawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego 28 października 2020 roku. To chyba wyjaśnia, dlaczego Owsiak tak jest hołubiony przez uczelnię działającą na podobnej platformie zdziczenia antycywilizacyjnego. Do tej pory postępowi promotorzy jagiellońscy nie wytłumaczyli maluczkim, jak taka barbaria symbolizowana błyskawicą ma się do wrażliwości moralnej, humanitarnej, szlachetności, dobra i miłości. Trudno to ogarnąć prostym rozumem, a nawet nie mieści się to w głowie. Jagiellońscy promotorzy Owsiaka mają zapewne bardziej pojemne głowy. Robią, co chcą. Tym niemniej uznali zapewne, że barbaria jest oznaką wyższości rozumu nad siłą. Trzeba mieć jednak na uwadze, że część laureatów zaszczytnej nagrody, plus ratio quam vis, może jej siłą się nie wyróżniała, ale jej rozumem nie imponowała. Nagrodę otrzymał m.in. Franciszek Ziejka, notowany w aktach SB pod jakże trafnym pseudonimem K.O. Zebu. Jerzy Borozumski, jako historyk, mający ogromne zasługi dla niepoznania prawdy o najnowszej historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Czy Zofia Stasicka, działaczka ZNP w czasach PRL-u, a także Piotr Sztompka, niewątpliwy Goliat polskiej socjologii, którego, używając jedynie rozumu, zaatakowałem z pozycji Dawida, merytorycznie, argumentami w temacie kryzysu uniwersytetu na łamach Kuriera WNET w lutym 2019 roku. Nie zareagował. Czemu nie użył rozumu wobec moich argumentów? Przecież nie siłowych, tylko rozumowych. A w roku ubiegłym medal został wręczony księdzu Adamowi Bonieckiemu. Fakt, że nie na siłę, ale czy z użyciem rozumu?
W laudacji taktownie nie podkreślano zasług duchownego laureata dla obrony satanisty Nergala czy walczącego z Kościołem Margota, ani jego oświadczenia, że nie ma zamiaru stawać w obronie pierwszego laureata nagrody plus ratio quam vis, Jana Pawła II, barbarzyńsko od lat atakowanego w ramach wojny z cywilizacją łacińską. I to im zaimponowało? Widać było w roku pandemicznym, że orientacja seksualna całkiem zdominowała orientację intelektualną i moralną środowisk akademickich, nie tylko na Uniwersytecie Jagiellońskim. Czyżby postulat róbta co chceta tak zauroczył władze UJ-u, że postanowiły zastosować go najważniejszej jagiellońskiej nagrody? Można rzec, autonomicznie robią co chcą, ze szlachetną dewizą plus ratio quam vis, kiedyś wprowadzoną do Collegium Maius przez Karola Estreichera, który wiedział wiele o nadrzędności siły wobec rozumu na Uniwersytecie Jagiellońskim w czasach PRL-u, co udokumentował w swoich dziennikach. Niestety, wprowadzenie tej dewizy na wiele się nie zdało. Deficyt rozumu stał się tak wielki, że siła nad nim dominuje, co widać i słychać było i w roku 2020, kiedy podburzana przez rektorów dzicz artykułowała swoją siłę, nie używając rozumu. Rektorzy zapewniali, jesteśmy z wami. Triumf siły nad rozumem w pełnym zakresie. Dodajmy jeszcze, że wśród nagrodzonych na szczycącym się swoją apolitycznością uniwersytecie nie brak było i polityków zagranicznych, takich jak znany polityk Unii Europejskiej, wspierający następnie Wielką Brytanię na drodze wyjścia z Unii, José Manuel Barroso, czy zasłużony dla podcinania chrześcijańskich korzeni Europy Valéry Giscard d'Estaing, wyróżniany już wcześniej Orderem Zasługi Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Czyżby uznano, że zasłużenie się dla PRL-u było dowodem siły jego rozumu? Takie ordery otrzymywali w PRL-u różni mocarze ówczesnego świata, na przykład 1975 Muammar Kaddafi, prezydent Libii, 1979 Fidel Castro, premier i przewodniczący Rady Państwa Kuby. 1981 Leonid Breżniew, przewodniczący Prezydium Rady Najwyższej ZSRR. 1982 Janos Kadar, sekretarz generalny KC Węgierskiej Socjalistycznej Partii Robotniczej. 1982 Erich Honecker, przewodniczący Rady Państwa NRD. 1985 Dolores Ibarruri, hiszpańska komunistka. 1987 Kim Il-sen, prezydent Korei Północnej. Nie wszyscy oni dotrwali do czasów, kiedy rozpoczęto przyznawać medal plus ratio quam vis. I to może wyjaśniać, że go jednak, inaczej niż długowieczny Walery Giscard d'Estaing, nie dostali. Mente et maleo. Jest jeszcze jedna dewiza z myślą na miejscu pierwszym. Mente et maleo, czyli myślą i młotem. Jest to dewiza bliskiej mi dziedziny geologii, mieszcząca się wśród dziedzin naukowych uprawianych na Jagiellońskiej Wszechnicy, choć nie wszyscy jej pasjonaci mieszczą się w kadrach naukowych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Kto na serio traktował tę dewizę, i to w należytej kolejności, to znaczy na pierwszym miejscu zawsze myśl, a dopiero potem młot. I tego uczył żaków. Nie miał wiele szans na utrzymanie się na uczelni. Dewizę więcej rozumu niż siła wzorcowa polska uczelnia stosowała nader często na opak. Stawianie myśli na pierwszym miejscu zagrażało bowiem kadrom sformatowanym na opaczną modłę. Tak już bywało w wieku XIX, kiedy na jagiellońskiej Wszechnicy wyróżniający się myśleniem mieli trudności, aby się na niej utrzymać. Tak było w przypadku geologa Ludwika Zeichnera, dwukrotnie wyrzucanego z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Podczas okupacji niemieckiej geologia na Uniwersytecie Jagiellońskim nie funkcjonowała, a po okupacji studia geologiczne wznowiono na kilka lat, po czym nastąpiła 25-letnia przerwa. Myśl geologiczna nie była więc rozpowszechniana wśród studenterii.
Ci, którzy z tą dziedziną się zetknęli, nader często używali w pierwszej kolejności młota, a rzadziej myśli. Stąd rezultaty nie zawsze były najlepsze. Niewątpliwie przyczyniło się to do zerwania kontaktu z rzeczywistością i mimo że ludziska przemieszczają się po powierzchni Matki Ziemi, zachowują się, jakby nie kojarzyli, co ta powierzchnia sobą reprezentuje, a tym bardziej, co się pod jej powierzchnią, naskórkiem rzec można, znajduje. Stąd mamy obecnie sytuację, że na tematy gazu łupkowego wypowiadali się przede wszystkim socjolodzy, aż nadmuchana bańka gazowa pękła. A na temat kopalń wypowiadają się językoznawcy, bo język mają, a to, że nie mają pojęcia o geologii, nikomu nie przeszkadza. Myśl geologiczna jest omijana szerokim łukiem. Jakoś nikt, kto stosował dewizę mente et maleo, nie znalazł się wśród laureatów nagrody plus ratio quam vis, mimo że respektowanie nadrzędności myśli nad młotem do takiej nagrody winno jak najbardziej predestynować. Zgodnie z postulatem róbta co chceta, jak się chce, to stawia się siłę nad rozumem i wali młotem, zamiast pierw pomyśleć. I taki to mamy obecnie autonomiczny, prestiżowy uniwersytet w rankingach światowych plasujący się na ogół w piątej setce uczelni. Ostatnio wyróżnia się on przywróceniem relacji mistrz-uczeń, ale tym razem nie na platformie poszukiwania prawdy, lecz na platformie Ania PiS, na której tak profesorowie, jak i studenci mówią jednym głosem. Ta platforma, funkcjonująca zgodnie z hasłem róbta co chceta, wspierana jest przez autora tego hasła, sądzonego zresztą za wulgaryzmy, ale cieszącego się najwyższym wyróżnieniem jagiellońskim. Profesorów Meneli nikt jeszcze nie sądzi. Widać, że degradacja dewizy plus ratio quam vis, jak i mente et maleo, skorelowana jest z cywilizacyjną degradacją uniwersytetu. Tekst opublikowany w Gazecie Niecodziennej w lutowym numerze Kuriera WNET. Autor Józef Wieczorek.
Dobrze. To w takim razie równie mocny utwór pod tytułem Rzecz o szkodliwości opalania.